Cześć wszystkim, jestem Julienne z Filipin i witam na moim kanale.
Na dzisiejszy vlog chcę Wam pokazać jedno z piękniejszych miejsc w mojej rodzinnej miejscowości na Filipinach, wyspę Lakawon.
Wróciłam do domu, do mojego rodzinnego miasta na Filipinach po kilku latach.
Ta tropikalna wyspa jest mała i pełna pięknych palm. Oto mój dzisiejszy look. To ubranie jest mojej własnej roboty, wykonane na szydełku.
Ta wyspa ma relaksującą atmosferę, jest mniej zatłoczona, idealna na spokojną ucieczkę.
Chcę Wam pokazać piękno tej wyspy. Ta mała wyspa to raj palm, ponieważ wszędzie rosną tu różne ich rodzaje. Zobaczcie, jakie są piękne. Jest tu też wiele domków na plaży. Większość z nich znajduje się blisko brzegu i oferuje piękny widok na morze. Jest tu też wiele dużych domków na plaży, idealnych dla rodzin lub na urodziny i inne okazje. Wyspa jest znana z drobnego białego piasku, podobnego do Boracay, ale mniej zatłoczonego. Tłum jest ograniczony, co sprawia, że jest to idealne miejsce, aby uciec od życia w mieście i odpocząć. W przeciwieństwie do innych plaż pełnych turystów, nie jest to zbyt tłoczno nawet w szczycie sezonu. To jest tylna część wyspy. Wyspa jest mała, więc możesz po prostu spacerować i zwiedzać jej przednią i tylną część. Wróćmy spacerem w pobliżu brzegu.
Ten most to moje ulubione miejsce tutaj. Widok jest naprawdę wspaniały.
Jedną z najbardziej znanych atrakcji wyspy Lakawon
jest długi drewniany most,
który łączy przystań na rondzie z wyspą. Kiedy dotrzesz na Lakawon, najpierw wejdziesz na ten drewniany most po zacumowaniu łodzi.
Lakawon to miejsce, gdzie możesz odciąć się od zgiełku, zwolnić i po prostu cieszyć się chwilą. To nie jest wyspa pełna nocnego życia i tłumów, ale spokojne miejsce, gdzie czas płynie wolniej. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Życzę wam wszystkim pięknego dnia.